Mam dla wszystkich arcyważne ogłoszenie na kanale YouTube. I uwierzcie mi, że to nie jest żart. Ponieważ od dzisiaj przechodzę na poważnie na YouTube. Koniec ze śmieszkowaniem. Koniec z wszelkimi głupotami. Będziemy nagrywać na poważnie. To już nie są przelewki. Będziemy zarabiać hajs, będziemy robić wszystko. Oczywiście, jak zwykle, w granicach zdrowego rozsądku. Dlatego mam taką prośbę. Zostaw łapkę, kliknij dzwoneczek, a ja wam obiecuję codziennie nowy odcinek Minecrafta. Codziennie. Codziennie nowy odcinek z Garry's Moda, z SWRP. Tak jak to jest do tej pory na tym kanale. Jeżeli będziecie mnie wspierać, jeżeli będziecie robić wszystko po to, żebym stał się sławny, to uwierzcie mi lub nie. Ale zaczniemy nagrywać również inne serie. Codziennie będzie nowy odcinek. Nieważne, co to będzie. Czy to będzie Minecraft, Garry's Mod, czy to będzie Doom, czy to będzie Wiedźmin, czy cokolwiek innego. Uwierzcie mi, będą codziennie nowe odcinki. Codziennie. Od dzisiaj. Od tego momentu. I uwierzcie mi, że to jest tak poważna sprawa i tak realna jak to, że za chwilę wypiję szklankę whisky, która znajduje się teraz na moim biurku. I to nie jest ściema. Zimna whisky z lodem. To jest poważna sprawa. Tak samo jak ten kanał. Będę poważnym youtuberem. Czy to się komuś podoba, czy nie. Tak więc serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, no i cześć!